Zacznij w sukhasanie dowolnej pozycji medytacyjnej. Skrzyżuj nogi, wydłuż ciało, wydłuż tył pleców, szyi. Zrelaksuj ramiona i pogłęb oddech. Weź wdech, z wydechem przejdź do klęku podpartego. Ułóż dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami. Z wydechem obniż biodra, odłóż klatkę piersiową i zrelaksuj czoło na macie. Pozycja dziecka, balasana. Weź głęboki wdech i zrób wydech. Pamiętaj, że pozycja dziecka jest pozycją, w którą możesz wejść zawsze, by odpocząć i zrelaksować oddech. Z wdechem wejdź do klęku podpartego. Z wydechem opuść biodra, usiądź płasko na piętach w virasanie. Zrób wdech. Z wydechem wysuń stopy w prawą stronę i skręć tułów w lewo. Odłóż lewą dłoń na prawym kolanie, prawą dłoń za plecami. Z każdym wdechem postaraj się wydłużyć kręgosłup, poczuć, że możesz dotknąć koroną głowy sufitu. Z każdym wydechem postaraj się skręcić odrobinę bardziej. Weź wdech, wydłuż kręgosłup i powoli z wydechem odwróć tułów do centrum, odłóż dłonie na kolanach, zrób wdech w virasanie. Z wydechem wysuń stopy na lewą stronę i skręć tułów w prawo. Weź wdech, ponownie wydłuż kręgosłup i z wydechem skręć tułów. Jeszcze dwa spokojne i rytmiczne wdechy.